Jedną z najbardziej przejmujących opowieści o Michale Aniele jest książka Karela Schulza "Kamień i cierpienie". Pisana podczas II wojny światowej jest tyleż obrazem życia genialnego artysty, co czasów, w których pisarz historię opowiadał. Miały powstać trzy tomy. Powstał jeden i dwa rozdziały następnego. Potem przyszła śmierć. Dzieło Karela Schulza jest opowieścią o człowieku uwikłanym w swoje czasy, w rzeczywistość, w której przychodzi mu żyć. Ileż analogii znajdujemy między czasem, w którym Schulz pisze, i czasem, o którym opowiada. Chociażby scena palenia książek z inspiracji Savonaroli we Florencji nie może nie kojarzyć się z szaleństwem hitleryzmu, II wojną światową. Opowieść o cierpieniu, z którego wyrasta piękno. Opowieść o człowieku, który tworząc piękno, cierpiał. Tworzyć trzeba rzeczy wieczne. Tego bowiem wymaga od nas Bóg. Takie dzieła tworzy się z krwi i cierpienia, a ponieważ są wieczne, zachowują młodość. Aniołów zgubiła pycha, a ciebie miałaby oszczędzić? Dlaczego przypuszczasz, że wydrzesz piękno z rąk Boga? A może myślisz, że już ci się to udało? Drgania listka nie zrozumiesz, a rozsadza cię duma. Najważniejszą formą życia jest sztuka, ponieważ jest największą miłością życia. Wstał z łoża śmierci i wszedł znowu w życie, spragniony dobrego słowa, spokojnej, ufnej przyjaźni. Przez wszystkich opuszczony.
Zmieniając się nieustannie, każdy dąży tylko za swym własnym losem, skąpiąc słów bardziej niż jałmużny żebrakowi. Tęsknota do ludzi, głęboka tęsknota, którą człowiek przyzywa własne przeznaczenie. Żal, że nie ma gdzie złożyć głowy, chyba tylko w samotności, że nie ma komu podać rąk, chyba tylko pustce, że nie ma do kogo przemówić, chyba tylko do ciszy, że nie ma komu powierzyć tego, co najdrogocenniejsze, chyba tylko swemu smutkowi, że nie ma do kogo się uśmiechnąć, chyba do własnej biedy, stale sam.